Znowu popłynąłem. Kolejny dzień poleciał w piach. W sumie nawet nie odpocząłem. W myślach echa zmarnowanych szans. Chciałbym znaleźć coś od nowa. Pozwolić myślom pobłąkać się. Albo skupić na czymś tak jak kiedyś. Kiedyś umiałem przecież, kiedyś uwolnić się. Za dużo czasu spędzam durno śledząc, co się dzieje. Za dużo czasu gonię posty, newsy i relacje. Za dużo czasu spędzam durno śledząc, co się dzieje. Za dużo czasu znów przeciekło mi przez palce. Za dużo czasu spędzam durno śledząc, co się dzieje. Za dużo czasu gonię posty, newsy i relacje. Za dużo czasu spędzam durno śledząc, co się dzieje. Za dużo czasu, za dużo czasu, ej! Czas odetchnąć pełną piersią, jak za dawnych lat. Czas w końcu zmienić coś, czas wrócić do tej gry. Dostrzec siebie, dostrzec prawdę, dostrzec świat. A może, a może właśnie ktoś odpisuje mi? Za dużo czasu spędzam durno śledząc, co się dzieje. Za dużo czasu gonię posty, newsy i relacje. Za dużo czasu spędzam durno śledząc, co się dzieje. Za dużo czasu znów przeciekło mi przez palce. Za dużo czasu spędzam durno śledząc, co się dzieje. Za dużo czasu gonię posty, newsy i relacje. Za dużo czasu spędzam durno śledząc, co się dzieje. Za dużo czasu, za dużo czasu, ej! Znowu popłynąłem. Kolejny dzień poleciał w piach. W sumie nawet nie odpocząłem. W myślach echa zmarnowanych szans, zmarnowanych szans, zmarnowanych szans, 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 zmarnowanych.